Karelski kociołek mięsny. W trzecim odcinku z cyklu Zasmakuj w bibliotece opowiemy Państwu o przepisie zaczerpniętym z książki Aleksandry Michty-Juntunen pod tytułem Finlandia, Sisu, sauna i salmiakki. Karjalanpaisti to tradycyjna potrawa karelska, po polsku nazywana potrawką karelską. Jest jednym z najważniejszych dań w Finlandii i podaje się ją podczas każdej ważnej uroczystości rodzinnej. Ten smakowity gulasz tradycyjnie przygotowuje się z marchewką i ziemniakami, ale jego uroczysta wersja zawiera tylko mięso. To aromatyczne, pożywne i rozgrzewające danie smakuje dobrze nie tylko na dalekiej północy, ale także podczas śnieżnej zimy w Polsce. Składniki potrawy to 300 g wieprzowiny, 300 g wołowiny, 2 łyżki masła lub więcej, jeśli ktoś woli, jedna cebula, jedna marchew, 3 liście laurowe, 10 ziarenek ziela angielskiego, 10 ziarenek kolorowego pieprzu, 200 ml wody i sól do smaku. Zaczynamy od nagrzania piekarnika do 100 stopni Celsjusza, a brytfankę z gotową potrawą wstawimy na środkową półkę piekarnika. Mięso kroimy w duże kostki, osuszamy papierowym ręcznikiem każdy kawałek, dzięki czemu doskonale się przyrumieni. Warzywa myjemy, obieramy i kroimy. Marchewkę w słupki, a cebulę w piórka. Razem z przyprawami, wodą i podsmażonym mięsem przekładamy do żaroodpornego naczynia z przykrywką i wstawiamy do piekarnika na około 2 godziny. Jeśli po tym czasie mięso nie będzie miękkie, zostawiamy je w piekarniku, aż będzie gotowe. Ten gulasz można podać w sosie własnym lub na bazie wywaru przygotować gęsty sos. Do jego przygotowania potrzebny będzie rondel i trzepaczka, a ze składników w równych proporcjach masło i mąka. Aby przygotować gęstszy sos, musimy najpierw przecedzić mięso, a czysty wywar przelać do rondla z wcześniej już przygotowaną zasmażką, połączyć i pamiętać o tym, że żaden sos nie lubi grudek. Karjalanpaisti podajemy z ziemniakami lub ulubioną kaszą, a jako dodatek możemy zaserwować konfiturę z czerwonej borówki, czyli brusznicy. Konfiturę z borówki można przyrządzić samemu, zarówno z owoców świeżych, jak i mrożonych, albo kupić gotowy produkt. Świetnie sprawdzi się tutaj też galaretka borówkowa z dodatkiem gruszek. Takie przetwory doskonale komponują się z ciemnymi mięsami.
To bardzo proste, ale wyśmienite danie, zwłaszcza na drugi dzień. Życzymy wszystkiego smakowitego. Nauti ateriastasi.